Cześć panowie. Jakiś czas temu Wojtek mnie pytał, czy jest trudna wymiana lamp w moim gracie. I tak pomyślałem, właśnie dzisiaj mnie wzięło na to, żeby tak mówię, może nagram wam filmik. Mało z nas ma do czynienia z lampami. Na pewno prościej jest w normalnych lampach, bo to rach ciach ciach i wymienione, bo to wszystko na zewnątrz. Więc pomyślałem, że może pokażę to takie, może trochę co niektórych interesujące będzie. Klocek znacie, Bright 5, nie? Teraz w środku są lampy JJ-a, oryginalne, fabryczne. Wróciłem do nich tak, żeby sprawdzić i powiem szczerze, że są całkiem niezłe, że tak powiem. Ale mówię, posłuchałem trochę i wracam do lamp. Mam dwa zestawy od naszego kolegi Regi, załatwił mi z pewnego źródła. Takie zróżnicowane brzmienie, bo jedne grają bardziej górą, drugie dołem. I mówię, dzisiaj zmienię to, filmik nagram, to na pewno tak bardziej instruktażowo, może to profesjonalnie nie wygląda, no ale jednak coś będzie widać. Za dużo rzeczy mi nie potrzeba. Imbus. Jest kilka śrubek, ale mam tylko na jednej, bo raz na jakiś czas zmieniam, więc nie chcę potem kręcić 8 śrubek, jak tylko wystarczy jedną. Lampy, drugi komplet mam, no i ręcznik mam papierowy. Nie dorobiłem się jeszcze bawełnianych rękawiczek, jak prawdziwy audiofil, no ale no to może kiedyś. No i tak, jedną śrubeczkę odkręcimy, jest ich więcej, od razu, tak jak mówiłem wcześniej. Pokrywka do góry. Proszę, za dużo może ich tutaj nie ma tego. No ale są chyba lepsi zawodnicy, Naim, mi się wydaje też jakoś powietrze hula, chyba nawet bardziej niż w tym Brighcie. Lampy są tutaj w dwóch miejscach, po dwóch stronach. Ja sobie numeruję, nie wiem czy to coś daje, czy nie, na kartoniku lewy, prawy, czyli jedynka to lewy, dwójka to prawy. No i wymienimy lampeczki. Tu jest lampa, biorę ją, łapię ją za łeb i okrężnymi ruchami powolutku i delikatnie wyciągam i już jest lampeczka wyciągnięta. 9 pinów, jednego jakby brakuje, tam w gnieździe też jednego brakuje, więc wiemy jak wkładać. Odkładam. Druga strona. Chlast już wymienione. No i co? Wyciągniemy sobie teraz. Wkładam mulardy teraz. U Jazza miałem telefunkeny, ale tych dawno nie słuchałem. Jest jednego pina brakuje. Nie wiem czy widać, bo ja nie wiem co on tam nagrywa dokładnie ten telefon. Celujemy w dziureczki jak tatinę w maminę. I też delikatne ruchy dookoła. Chlast, jedna siedzi. Teraz druga, prawa.
Zastanawiam się, muszę chyba pogadać z Regą czy z Tomkiem, czy to coś daje, że one cały czas siedzą w tych samych gniazdach, lewe, prawe, czy... No i też konkretnie. No i ustawiamy je tak w miarę prosto. No i voila, no i co tutaj dużo wielkiej filozofii nie ma. To jest mój kolejny już filmik, bo tam dwa razy mi się coś wyłączało. Nie wiem, czy w ogóle mam stracha się dotykać teraz do tego telefonu, żeby wam tutaj wszystko zbliżyć, jak to w środku wygląda, żeby mi się nie wyłączył. Kurde, postaram się, może się uda jakoś, bo się zdenerwuję. O. Aj, obniżyło mi się. No. No. Ładnie wszystko zrobione, czysto, schludnie. Nie wiem, mam nadzieję, że Was to trochę zainteresowało. Położę dalej z powrotem to tutaj. O, tak zrobimy. No i co teraz tylko pokryweczka. Wkładamy pokrywkę. Delikatne te radiatory są, można kurczę przejechać obrączką czy czymś, czy ten i zaraz one, ta farba jakby, trzeba uważać. No i ostre są strasznie. No i jeden imbusik, a tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest sześć, ale gdzieś tam je trzymam schowane je. Po co kręcić sześć, jak można jeden. Także Wojtku, jak sam widzisz, dużo nie trzeba czasu, żeby coś tak tego wymienić. Lampeczki tutaj wkładam. No więc nie, więcej filmów nie nagram, więc powiedziałbym Wam do zobaczenia. Tak jak Jaruś w internecie, który boczuś smaży na kanapeczki. Będzie teraz kosztować, także na razie. <laughs>